Dziś opowiem Wam o narzędziu Dropbox, czyli aplikacji służącej do łatwego i szybkiego synchronizowania plików. Główną zaletą Dropboxa jest możliwość uzyskania dostępu do naszych plików z poziomu różnych komputerów, różnych systemów operacyjnych, a także różnych urządzeń, bo Dropbox działa nie tylko na komputerach, ale także na urządzeniach mobilnych. Darmowa wersja Dropboxa w zupełności powinna wystarczyć wszystkim przeciętnym użytkownikom internetu. Oferuje ona dwa gigabajty miejsca na wirtualnym dysku. W opcjach płatnych jest ona rozszerzalna do stu gigabajtów nawet. Synchronizacja folderów i plików odbywa się automatycznie, jeśli tylko system wykryje, wykryje zmiany w folderach. Bardzo fajną funkcją jest aplikacja desktopowa Dropboxa, która umożliwia nam także pracę na tych plikach w trybie offline, kiedy nie jesteśmy podpięci do, do internetu. Tworzy ona taki wirtualny folder, który jest automatycznie synchronizowany z naszym kontem w internecie. Pliki możemy w bardzo łatwy sposób udostępniać innym osobom poprzez umieszczanie ich w publicznym folderze i przesyłaniu linków do wskazanego pliku znajdującego się na naszym koncie.